Któż nie chciałby usłyszeć, że ma piękną duszę? Taki komplement ucieszyłby nie tylko kobietę. Mężczyzna również byłby z niego zadowolony. Co to jednak oznacza? Intuicyjnie zapewne nowoczesny człowiek odpowiedziałby, że człowiek o pięknej duszy to ten, u którego przeważają pozytywne cechy charakteru. Odpowiedź klasyka brzmi, że piękno duchowe pochodzi z posiadania cnót. Może zatem nie byłoby to aż tak daleko od prawdy, gdy weźmie się pod uwagę, że pozytywna cecha charakteru, niestety, zastąpiła pojęcie cnoty. Współcześnie termin cnota jest mało klarowny lub wcale niezrozumiały. Co prawda, już coraz częściej powraca się do rozważań na temat cnót, jednak dla większości jest to temat nadal mało popularny, kojarzony przeważnie tylko z jednym rodzajem cnoty i z tego powodu również wyśmiewany. Stąd istnieje potrzeba poruszania i wyjaśniania tematu cnót, na co stara się odpowiedzieć poniższy podcast. Często poszukujemy odpowiedzi na konkretne pytania, jak poradzić sobie z różnymi problemami naszego osobistego rozwoju duchowego, na przykład jak nie wpadać w obżarstwo, jak być łagodnym, łaskawym i tym podobne. Mam nadzieję, że poniższe rozważania dostarczą pewnych odpowiedzi, a przynajmniej zmobilizują do dalszych poszukiwań. W tym podcaście porozważamy, czym jest kardynalna cnota umiarkowania, a czym w ogóle jest cnota moralna, jak rozwijać i kształtować w sobie cnoty. Na moim kanale jest już o tym wiele materiałów, dlatego zapraszam do przesłuchania ich. Link znajdziecie w opisie. Umiarkowanie jest cnotą, która opanowuje, ujarzmia i poddaje mierze pożądanie, czyli popęd siły zmysłowej ku przyjemności. Umiarkowanie hamuje bardzo gwałtowne pożądanie przyjemności dotyku, które towarzyszą użyciu rzeczy koniecznych do utrzymania ludzkiego życia, zarówno indywidualnego, jak jedzenie i picie, jak i gatunku, czyli czynności płciowe.
Cnota ta pomaga używać tego, co przyjemne, w miarę, zachować umiar, ponieważ uchybienie zawiera się nie w samych rzeczach używanych przez ludzi, lecz w braku umiaru ich użycia. Umiarkowanie nie niszczy pędu sił zmysłowych do przyjemności, lecz zmniejsza go i dyscyplinuje zgodnie z dobrem moralnym. Cnota umiarkowania ma na celu używanie przyjemności tyle, ile wymaga potrzeba życiowa, konieczność według porządku natury rozumnej. O tej konieczności decyduje rozum, rozstrzyga roztropność. Umiarkowanie, będąc cnotą główną, kardynalną, można też powiedzieć fundamentalną, jest blokiem powiązanych z nią cnót. Posiada po pierwsze swoje składniki integralne, konieczne, po drugie części gatunkowe, można powiedzieć też istotne, oraz po trzecie cnoty pomocnicze. Składniki konieczne mobilizują do podejmowania czynów umiarkowania, a są to wstyd i godność. Wstyd pomaga wystrzegać się najbardziej haniebnych czynów, które powodują duchową brzydotę. Dostrzec zaś piękno umiarkowania, a przez to zyskać uzasadnienie jego praktyki, pomaga szacunek, godność. Nie na darmo mówi się, że ktoś, kto się sam dyscyplinuje, posiada swoją godność, szanuje siebie. Części subiektywne, gatunki są to właściwe postacie umiarkowania, wynikające z jego definicji. Są to cnoty pomagające hamować popęd do przyjemności płynących z używania zmysłu dotyku. I są to wstrzemięźliwość i trzeźwość oraz czystość i wstydliwość. Trzecią grupą cnót umiarkowania są jej cnoty pomocnicze, które pomagają znaleźć umiar w rzeczach łatwiejszych niż w poprzedniej grupie. Można je podzielić na trzy rodzaje, w zależności czy hamują poruszenia duszy i są to powściągliwość, pokora, łaskawość, łagodność, czy też panują nad zewnętrznym zachowaniem się ciała i można tu wymienić grzeczność, kultura, przyzwoitość i stateczność, a także miarkujące odniesienie do rzeczy i są to oszczędność i prostota. Z jakiego powodu uważa się, że umiarkowanie jest cnotą, w której najbardziej uwidacznia się duchowe, moralne piękno? W kulturze istnieją dosadne wyrażenia nawiązujące do zachowań ludzi, którzy nie powściągają swoich pożądań, a najbardziej cierpią na tym świnie. Może właśnie dlatego, że to zwierzę najbardziej kojarzy się z brzydotą, tak jak zachowania ludzi nie mających umiaru w pożądaniach zmysłowych. Człowiek od zwierzęcia różni się tym, że ma możliwość powściągać rozumem zbytnie dążenie do przyjemności zmysłowych. Czy do dzisiejszego człowieka przemawia stwierdzenie, że piękno duchowe najwięcej uwidacznia się w rozumnym hamowaniu dążenia do nieumiarkowanych pożądań? A przecież pięknym, eleganckim nazwiemy tego, kto umie się zachować przy stole, nie opowiada nieprzyzwoitych żartów, nie wywnętrza się w gniewie na drugich, jest skromny nie tylko w ubiorze, ale i w zachowaniu, na przykład nie wymachuje rękami. Te wszystkie zachowania uwidaczniają piękno cnót umiarkowania, wstrzemięźliwości, czystości, łagodności, skromności i prostoty. Omówimy teraz po kolei cnoty umiarkowania. Wstrzemięźliwość. Cnota wstrzemięźliwości to rozumne unormowanie odżywiania się. Do tej cnoty możemy zaliczyć nie tylko umiarkowane spożycie pokarmów, ale także spożycie napojów. Napoje we wstrzemięźliwości dotyczą napojów w ogóle, ponieważ trzeźwość dotyczy głównie napojów alkoholowych, a we współczesnej rzeczywistości trzeba rozszerzyć ten termin również na inne używki doprowadzające do zaburzenia świadomości i zdolności poprawnego rozumowania. Przez obżarstwo będzie rozumiane spożywanie pokarmów i napojów przekraczających miarę wyznaczoną przez rozum, zdrowy rozsądek. W obżarstwie nie tylko chodzi o to, ile się zje, czyli o przekroczenie miary co do ilości, to znaczy, że zje się za dużo. Przekracza się miarę w jedzeniu również ze względu na to, co się je.
gdy wyszukuje się, oczekuje się pokarmu jakościowo nietypowego, szczególnego, udziwnionego czy wyrafinowanego. Dalej przekracza się miarę ze względu na to, jak się je, to znaczy łapczywie. Ostatnia zaś postać obżarstwa dotyczy pory posiłków, gdy je się poza wyznaczonym czasem. Obżartuch zatem przesadza w jedzeniu ze względu na to, ile, to znaczy za dużo, co, czyli wyszukane, jak, to znaczy łapczywie i kiedy, czyli poza porami posiłków je. Obżarstwo jest grzechem śmiertelnym, jeżeli przyjemność jedzenia i przekraczanie w nim miary staje się celem samym w sobie. Także człowiek zaniedbuje miłość do Boga z gotowością łamania przykazań. Obżarstwo jest grzechem powszednim, gdy pomimo tego, że dąży się do przyjemności jedzenia, nie działa się jednak sprzecznie z prawem Bożym. Dodatkowym zagadnieniem jest post jako akt cnoty wstrzemięźliwości. Post jest czymś więcej niż tylko rozumnym miarkowaniem spożywania pokarmów. Jest ograniczeniem spożywania pokarmów i napojów co do ilości lub jakości podejmowanym ze względu na miłość do Boga. Post w sposób istotny przyczynia się do rozwijania cnoty wstrzemięźliwości. Święty Tomasz z Akwinu wskazuje na potrójną rolę postu. Przede wszystkim post pomaga zapanować duszy nad sferą zmysłową, cielesną, aby cały człowiek wrócił do harmonii życia z Bogiem. Po drugie, ułatwia życie modlitwy, ponieważ sprawia, że człowiek, rezygnując z pożywienia, uczy skupiać się na rzeczywistości nadprzyrodzonej, a nie tylko na doczesnej. Wreszcie post jest aktem z jednej strony zadośćuczynienia za popełnione winy, a z drugiej strzeże przed ponownym ich popełnianiem. Jeżeli chodzi o cnotę trzeźwości, to pielęgnując ją, nie będziemy przekraczać miary w spożywaniu napojów, które zaburzają świadomość. Można tutaj również zaliczyć wszystkie inne używki zaburzające naszą świadomość.
Przechodzimy do omówienia cnót czystości i wstydliwości. Cnota czystości dotyczy uporządkowanego pożądania przyjemności związanych z płciowością. Szczególną odmianą czystości jest dziewiczość, która jest postanowieniem całkowitego niezażywania przyjemności płciowych ze względu na oddanie się Bogu. Wstydliwość jest cnotą, która porządkuje pożądania związane z zewnętrznymi objawami płciowości, takimi jak pożądliwe spojrzenia, pocałunki czy dotyk. Wadą przeciwną czystości jest rozpusta, lubieżność, czyli niezgodne z wymogami rozumu dążenie do przyjemności płciowych. Trzeba tutaj podkreślić, że wszelkie dążenie do przyjemności płciowych, które nie mają na celu przekazywanie życia, jest grzechem ciężkim. Przekazywanie zaś życia powinno być zawsze świadome, nieprzypadkowe, otoczone miłością małżonków. Powtórzmy, istotne cnoty umiarkowania, stanowiące niejako rdzeń umiarkowania, to wstrzemięźliwość i trzeźwość, czystość i wstydliwość. Przechodzimy do omówienia cnót umiarkowania, które nazywamy pomocniczymi. Pokora to cnota, która powściąga wolę, czyli władzę duszy, by nie zmierzała do rzeczy wielkich bez umiaru. Innymi słowy, pokora wprowadza odpowiednią miarę, hamuje, byśmy nie dążyli ku temu, co przewyższa nasze możliwości. Popularną definicją pokory jest prawda o sobie. Jest ona poprawna, ponieważ poznanie swoich możliwości, ale też braków i wad, reguluje dążenia, by nie były one nierealne. Można powiedzieć, że prawda o nas samych sprowadza nas na ziemię, aby nie wynosić się i nie dążyć ponad swój potencjał. Uznanie swojego miejsca w świecie stworzonym powoduje szacunek, który sprawia, że człowiek poddaje się Bogu, swojemu Stwórcy. Pokora to uznanie, że wszelkie dobro, jakie jest w człowieku, pochodzi od Boga, dawcy dobra. Chodzi tu nie tylko o dary wynikające z łaski uświęcającej, ale również o te naturalne, jak na przykład zdolności, i tym podobne. Święty Franciszek z Asyżu, święty Tomasz z Akwinu również głosili, że tak naprawdę do człowieka należą tylko wady i grzechy, ale to nie jest powód do dumy. Zaakceptowanie tej rzeczywistości kształtuje pokorę. Zauważmy też, że pokora nie polega na tym, żeby koniecznie uważać się za gorszego, bardziej grzesznego od innych ludzi. Wymaga jednak poznania, uznania i poszanowania dobra, które Bóg złożył również w innych. Pokorny potrafi zauważyć w innym jakieś dobro i przyznać, że sam ma w tym braki, albo też w sobie jakieś zło, którego inny nie posiada. Wbrew powszechnym opiniom, cnota ta nie zabrania dążyć do wielkich rzeczy, jeśli czyni się to pokładając ufność w pomoc Boga. Jednak wyrazem pychy jest dążenie do czegoś wielkiego tylko o własnych siłach, pokładając zaufanie tylko w sobie. Łaskawość i łagodność to cnoty hamujące gniew. Gniew jako uczucie jest obojętny moralnie. Jego zadaniem jest przezwyciężenie obecnego lub przeszłego, dręczącego nas zła. Istnieje gniew słuszny, a grzechem staje się wtedy, gdy jest go w nadmiarze lub w niedomiarze, niezgodnie ze zdrowym rozsądkiem. Warte podkreślenia jest, że brak gniewu wtedy, gdy jest potrzebny, też jest grzechem. Dzięki cnotom łaskawości i łagodności człowiek może zapanować nad swoim gniewem i pokierować nim tak, aby nie był nadmierny, czyli nie stał się grzechem lub wadą, a przez to nie wyrządzał innym krzywdy. Nadmierny gniew doprowadza do wymierzenia większej kary niż to wynika ze sprawiedliwości. Łaskawość będzie dążyła do zmniejszenia tej kary, tak aby nie była krzywdząca, niesprawiedliwa. Łagodność z kolei odnosi się bezpośrednio do nadmiernego gniewu i hamuje go tak, aby nie wychodził poza ramy słuszności i racjonalności. Oburzenie to objaw gniewu. W oburzeniu gniew zostaje wymierzony przeciw drugiemu z założeniem, że ten ktoś jest gorszy. Kryje się tu zatem pochopna, niewłaściwa ocena bliźniego.
Gniew, niecierpliwość, udowadnianie swoich racji, lekceważenie, oburzanie się na kogoś wynikają z miłości własnej, czyli z nadmiernego skupiania się na sobie. Bardzo często zdarza się, że nasz gniew zamiast być sprawiedliwym przekracza miarę. Człowiek żyje w niedoskonałości panowania sfery duchowej nad uczuciową i jest mu bardzo trudno utrzymać gniew w ryzach. I w gniewie sprawiedliwym, słusznie wymierzonym, można też tracić miarę w sposobie wyrażania go lub w zadawaniu zbyt surowej kary. Dlatego warto ćwiczyć się w cnotach łagodności i łaskawości. Skromność w zachowaniu. Cnota skromności w zachowaniu zewnętrznym to, można powiedzieć, umiejętność zastosowania w praktyce codziennego życia reguł dobrego zachowania się, tak zwanego savoir-vivre. Do tej cnoty zaliczamy takt lub grzeczność, to znaczy sprawność rozróżniania tego, co wypada w różnych sprawach zależnie od danego środowiska życia. Następnie smak, metodyczność lub przyzwoitość, to jest umiejętność postępowania według tego, co wypada, oraz stateczność obejmującą rozmowy i relacje z innymi ludźmi, a także naturalność jako zewnętrzne zachowanie wyrażające wewnętrzną harmonię duszy bez udawania i wymuszonej słuszności. Bez udawania i wymuszonej sztuczności. Następne cnoty oszczędności i prostoty dotyczą wprowadzania umiaru do posiadania rzeczy zewnętrznych. Oszczędność polega na unikaniu nadmiaru ilości posiadanych rzeczy i poprzestawaniu na tym, co się ma. Prostota zaś na unikaniu rzeczy wyszukanych. Myślę, że naprawdę warto rozwijać w sobie cnoty umiarkowania, aby jednocześnie rozwinąć w sobie piękno duszy, w której zapanuje światło rozumu i harmonia dążeń. Co prawda, w pielęgnowaniu tego prawdziwego duchowego piękna trzeba włożyć wiele wysiłku.
Przynajmniej na początku, zanim te cnoty zostaną w nas w pełni rozwinięte. Jednak warto podejmować ten wysiłek, aby zbliżyć się do najpiękniejszego i na ile to możliwe, również dzięki łasce, odzwierciedlić w sobie Jego boskie, nieprzemijające piękno. Pamiętajmy, że we wszystkich tych naszych wysiłkach rozwoju duchowego i pielęgnowania w sobie cnót towarzyszy nam łaska Boga. Jeżeli ktoś dotarł aż do tego momentu, znaczy, że jest zainteresowanym i wytrwałym słuchaczem. Dlatego proszę Ciebie, jeżeli uważasz, że ten materiał jest wartościowy, podaj go dalej, aby inni też mogli skorzystać. Skomentuj chociażby uśmieszkiem, serduszkiem, a może zadaj pytanie. Powiedz, co myślisz o tym materiale. Zalajkuj, a wreszcie może zasubskrybuj, aby regularnie otrzymywać takie materiały. Myślisz, że jest to obojętne? Aby ten kanał mógł się rozwijać, aby algorytmy YouTube'a podawały go dalej, jest to nawet konieczne. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych materiałach.